Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Przychodzą koleżanki 3 do jednej, która leży w szpitalu i mówią, jak tam się, Krysiu, czujesz? A, jako tako, mówię, a co tam dziewczyny, podzieliłyście się moimi obowiązkami w robocie? Tak, spokojnie, mówi. Krysia robi na drutach, Ela robi kawę, no a ja zadowalam szefa. <laughs> No to więc się podzieliły. Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj przy kotle Kołton BioPellKompakt. Jest to bardzo mocno kompaktowy kocioł, zasypowy od góry, więc możemy go ustawić w ciasnych pomieszczeniach. Zbiornik od góry mieści około 120-150 kg w zależności jaka moc kotła. Fajnie, bo jest na wysięgniku, nie trzeba trzymać tej klapy ręcznie bądź gdzieś odkładać ją na bok <clears throat> i możemy normalnie to sobie zamknąć. Do sterowania za chwilę dojdziemy. Na dole Wam pokażę, co się kryje pod tą osłoną, a mianowicie palnik kipi. Jeżeli otworzymy drzwiczki, musimy sobie ściągnąć to, żeby było nam wygodniej. Proszę, zobaczcie, tak wygląda w środku kocioł. Posiada płomienicę. Normalnie go czyścimy, odkurzając, a tutaj mamy palnik kipi obrotowy. Proszę, tak to wygląda. Sobie zamkniemy ten kocioł. Konstrukcja kotła jest prosta. Nie ma za bardzo co długo się nad nią rozwodzić. Możemy go rozbudować o sterownik K900, ale najpierw opowiemy sobie o sterowniku K700, który dostajecie w standardzie. Wtedy w standardzie on wysterowuje 3 pompy oraz jeden zawór mieszający. K900 za dopłatą 500 zł otrzymujecie sterowanych 6 pomp i 3 zawory mieszające. Czyli jest to na układy bardziej rozbudowane. K900 ma dodatkowo w sobie moduł internetowy, ale przewodowy. Czyli musimy poprowadzić przewód do piwnicy, żeby go podpiąć. Jeżeli tego nie chcemy robić, to możemy sobie dokupić moduł internetowy bezprzewodowy, na przykład do tego sterownika K700, który kosztuje około 600-650 zł, jakoś tak. I wtedy łączymy się przez Wi-Fi. Jeżeli chcielibyśmy, możemy sobie również dokupić termostat pokojowy, przewodowy lub bezprzewodowy. Przewodowy kosztuje około 260 zł, bezprzewodowy kosztuje około 400 zł. Ale jeżeli byśmy chcieli, możemy sobie dokupić panel pokojowy. W tym momencie jest on na przewodzie. Jest to panel, który występuje bezprzewodowo, jak i na przewodzie. Na przewodzie 600-650 zł, bezprzewodowy kosztuje w tym momencie około 800 zł.
Moi drodzy, ten kocioł spełnia również wymagania czystego powietrza, ale przede wszystkim kwalifikuje się na wyższe dofinansowanie, czyli te 45%, które ponoć ma wejść od lipca i wówczas będzie to, że kocioł musi mieć poniżej 20 mg pyłu. Te kotły już są na to przebadane i takie certyfikaty posiadają, więc to jest duży plus. Ciekawostkę, którą jeszcze Wam pokażę, a mianowicie z tyłu mamy całą rozdzielnicę. Zobaczcie. Tutaj jest na panelu K900, więc mamy już moduł internetowy wbudowany. Ale patrzcie tu. Bardzo fajnie producent pomyślał i to mi się bardzo podoba. Zapalarka. Jest to awaryjna zapalarka. W razie gdyby nam się spaliła, w standardzie użytkownik dostaje zapalarkę w gratisie do tego kotła. I to bardzo fajne jest pomyślane, bo dużo ludzi takich zapalarek nie kupuje, a kiedy je potrzeba, to są święta albo jest weekend, nie można dokupić i wtedy są problemy z rozpalaniem. Jak wygląda taka zapalarka? A mianowicie tak. Jest to zapalarka ceramiczna o żywotności bliżej nieokreślonej, wszystko w zależności jak producent ją wykonał. Niestety jest to element, który producenci palników, kotłów kupują. Tak więc, moi drodzy, zachęcam do zapoznania się z tym kotłem. On na naszej stronie internetowej na www.dobrekotly.pl zaczyna się już od 11 800 zł. Zapraszam Was, zobaczcie, jak on wygląda w naszym sklepie stacjonarnym, bo również on tam stoi. Dajcie nam suba, dajcie lajka, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!